Witam Was bardzo serdecznie. Witam prosto z Australii. W bardzo gorący, upalny dzień i chociaż mam tutaj klimatyzację, to troszeczkę jest mimo wszystko <laughs> ciepło. Nie mogę Was słyszeć, ale widzę, co piszecie w czacie. Jest kilka osób, które się przedstawiły. Jest Elżbieta, jest Dominika, Ela i jeszcze gdzieś jest Arek i ktoś jeszcze, zapewne za chwilę też się włączą. Kochani, bardzo się cieszę, że mamy taką technologię, że możemy się łączyć na każdą odległość, z każdego miejsca na świecie i spotkać się ze sobą w różnych celach, tym razem w celu, żeby dowiedzieć się czegoś na temat stanu centrum, tej praktyki, która jest tak uniwersalna i tak dużo dobrego już uczyniła dla wielu ludzi. Ja cieszę się bardzo, że mogę Wam to przekazać podczas takiego spotkania podstawy, czym to jest. Ufam, że troszeczkę na stronie internetowej w w w kropka l f t coaching kropka com, że poczytaliście sobie wstępu, czym jest stan centrum, czym jest hologram pola życia. Tam jest do odsłuchania również praktyka krótka, taka na codzienne życie. Jest również i dłuższa praktyka, można sobie to pobierać ze strony. Natomiast to, co chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, to krótki wstęp na temat tego, jakie są bonusy, benefity wynikające, dobre efekty wynikające z tego, że codziennie praktykujemy przebywanie w stanie centrum. Tutaj macie ilustrację po prawej stronie ode mnie na ekranie. Macie ilustrację, która jest również na stronie internetowej, która ukazuje nam kobietę, która jest taką typową dzisiaj kobietą, którą można spotkać na ulicy, w biurze, w kawiarni, która pracuje, która chodzi do biura, która wiele godzin tam spędza, żyje szybko, ma dziecko, ma męża, a może jest singielką. W każdym razie kobieta, która jest współczesna i która ma w sobie dużo światła, która generuje światło w centralnej czakrze pomiędzy czakrą serca, czakrą splotów, tak zwanej centralnej boskiej czakrze, która jest esencją człowieka, esencją pozytywną człowieka. Ta kobieta tutaj generuje takie światło.
Generuje światło, czyli potrafi um, skondensować pozytywną energię w sobie i wypromieniować ją na zewnątrz, wypełniając całe swoje pole energii tą pozytywną esencją, nie tylko swoją aurę, ale cały hologram pola swojego życia. W tym miejscu chcę wyjaśnić, że hologram pola życia, wielka bańka energii, w której żyjemy w środku, to nie jest tylko aura, czyli ta otoczka energetyczna, która jest ekspresją wszystkich naszych czakr, emocji, myśli i tak dalej. Hologram pola życia, trójwymiarowa bańka energii, w której żyjemy w środku, jest polem informacyjnym, polem zdarzeń, polem pamięci z przeszłości i również my znajdujemy się wewnątrz niej i wewnątrz niej znajduje się wszystko, z czym jesteśmy połączeni. Z czym jesteśmy połączeni w przeszłości, teraźniejszości i z czym również jesteśmy połączeni już teraz w przyszłości. Ponieważ w hologramie pola życia, w którym żyjemy w środku i który tworzymy, budujemy również każdego dnia, znajdują się już warianty naszej przyszłości, jeszcze nie wybrane. Niektóre już zaczynamy wybierać, bo zaczynamy rozmyślać o pewnych planach, decyzjach. Niektóre już a, warianty przyszłości się generują, materializują, bo decyzja jest podjęta i zaczynają się materializować coraz bardziej i bardziej w, w naszym hologramie pola, w obszarach przyszłości. Mamy również zapisaną w hologramie pola, w którym żyjemy w środku, zapisaną całą naszą przeszłość, włącznie z poprzednimi wcieleniami. I to wcale nie znaczy, że to jest gdzieś tam z tyłu wyłącznie, bo możemy sobie tak wyobrażać, że z tyłu mamy przeszłość. No, w pojęciu liniowym czasu z tyłu mamy przeszłość, mamy teraźniejszość, a przed nami jest przeszłość w pojęciu liniowym postrzegania czasu. Natomiast w pojęciu holograficznym postrzegania czasu, czas jest przestrzenny, to dzisiaj udowadnia, opowiada fizyka kwantowa i również w pracy sesyjnej, warsztatowej w metodzie L F T, Life Field Therapy, czyli po polsku uzdrawianie w hologramie pola życia, Udowadniamy to, że tak zwane ślady pamięciowe z przeszłości znajdują się w różnych miejscach wokół nas w tymże hologramie. Niektóre są z tyłu, niektóre są z przodu, ślady z przeszłości, pamięć z przeszłości. Niektóre są bliżej, dalej, niektóre na dole, niektóre, niektóre gdzieś tam w górze, po, po diagonalu, nad głową. W różnych miejscach, gdy przypominamy sobie przeszłość, konkretne wydarzenia, a mamy odczucie, mamy wrażenie, gdzie znajduje się ten ślad pamięciowy. Mam taką propozycję dla Was teraz, żebyście na chwilę pomyśleli na przykład o Wigilii ostatniej. Wigilia dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące czternastego, godzina dwudziesta wieczorem. Przypomnijcie sobie, gdzie byliście wtedy i w jakich okolicznościach i postarajcie się wyczuć, w którym miejscu waszego pola, gdzieś wokół was, znajduje się to wspomnienie. Wyczuć, po prostu wyczuć. Istnieje specyficzna sieć połączeń pomiędzy nami a wspomnieniami. Wspomnienie Wigilii jest gdzieś tutaj, czy gdzieś tam. Wspomnienie wakacji lipca dwa tysiące czternastego będzie gdzieś tam, a jak będzie bardzo żywe, to będzie być może tutaj. W różnych miejscach mamy zarejestrowane ślady pamięciowe z przeszłości. Chciałabym, żebyście wyobrazili sobie przez chwilę taką sytuację. Co by było, gdybyście mogli mieć świadomość, widzieć wszystkie ślady pamięciowe z przeszłości, jakie, jakie pamiętacie świadomie. No dużo tego jest, prawda? Gdyby tak sięgnąć do tej pamięci, to dużo, dużo, dużo wydarzeń, dużo wydarzeń i one w różnych miejscach hologramu naszego pola się znajdują. I pośród nich znajdują się zarówno te wydarzenia przyjemne, pełne radości, szczęśliwe, jak i te traumatyczne, pełne płaczu, żalu czy strachu, niekoniecznie dla nas przyjemne czy pozytywne. Wszystkie te ślady pamięciowe znajdują się w hologramie pola życia.
I one są ciągle razem z nami. Są dzień i noc razem z nami. Niezależnie od tego, co robimy, gdzie jest nasza uwaga, czy śpimy, czy jedziemy autobusem, czy autem do pracy, czy zajmujemy się dzieckiem, czy robimy zakupy i tak dalej. Te ślady pamięciowe są zawsze z nami. Dlaczego tyle o tym mówię? Dlatego, że mm, ważne jest mieć świadomość, co znajduje się wewnątrz mojego um, świata, mojego hologramu, pola energii, w którym ja żyję w środku, żeby móc, żeby móc to uzdrawiać w sobie, na przykład tę pamięć traumatyczną, by móc uzdrawiać połączenia, jakie mam z ludźmi bliskimi lub dalszymi, by móc planować przyszłość, wybierać tę optymalną dla mnie, a przede wszystkim, żeby mieć świadomość, że ja, istota żywa, człowiek, który myśli, kreuje, planuje, ma intencje, zapamiętuje, działa, żyje w połączeniu nieustannym ze wszystkim, z czym ma kontakt i w tym również z przeszłością, z chwilą teraźniejszą i z przyszłością. Mamy połączenia z miejscami, w których mieszkamy, lubimy, nie lubimy, z miejscami naszej pracy, z ludźmi, z którymi mamy dobre kontakty i nieciekawe kontakty. Mamy połączenia z tymi, których kochamy, a którzy żyją daleko gdzieś w danej chwili, mieszkają czy pracują. Mamy z nimi nieustanne kontakty. Mamy z nimi nieustanny kontakt, ponieważ istnieje połączenie niewidzialne, połączenie psychiczne, neuronalne, połączenie duchowe i wiele jeszcze innych połączeń, również połączenie telepatyczne. Mamy połączenie z kwiatami w naszym ogrodzie, mamy połączenie z ulubionymi drzewami w parku, mamy połączenie z bardzo nielubianą urzędniczką gdzieś w urzędzie, która nie załatwiła nam uprzejmie naszej sprawy. Istnieje nasz emocjonalny związek z tą panią urzędniczką. Istnieje z nią połączenie wielu tygodni. O tym um, opowiadam szczegółowo na warsztatach, również na sesjach, ponieważ świadomość tego, co znajduje się w twoim hologramie, hologramie pola życia i z czym jesteś połączona, połączony nieustannie, aż na to, jest bardzo ważne wiedzieć, um, uświadomić sobie właśnie intensywność tego wpływu Intensywność tego wpływu na ciebie i intensywność twojego wpływu na te elementy w swoim hologramie pola życia, z którymi jesteś połączony, połączona. I teraz nawiązując do stanu centrum, do tematu, mm, okazuje się, że dopiero gdy człowiek znajdzie się intencjonalnie, psychicznie, mentalnie, intencjonalnie, energetycznie i pod każdym względem w samym centrum tego hologramu pola życia, swojego osobistego, to tylko wtedy ma całkowity dostęp do świadomości, co tam jest, do wiedzy, do informacji. Tylko wtedy ma całkowity potencjał w swoim ręku, w swoich rękach, by zarządzać w pewnym stopniu tymi połączeniami, by używać tych, które są korzystne, komfortowe,